Hej, hej, siemanko, jestem Topolo i witajcie w kolejnym odcinku serii Minecraft Dungeons. E, bez zbędnego gadania wracamy do gierki e, poszu- w poszukiwaniu kolejnego odkrycia, kolejnej tajnej misji. E, tylko sobie przełączę scenkę. Okej. Oj, jakieś opcje mi się włączyły. Mamy trzydziesty szósty poziom i trzydziesty ósmy level item. E, w międzyczasie dajcie znać, co myślicie o poprzednim odcinku. Kto nie oglądał, polecam sprawdzić. E, no chyba że już macie odkryte wszystkie misje i tylko ja jestem jako ostatni tutaj, e, ostatnia osoba, która musi to odkryć. Dobra, pozbądźmy się <clears throat> tego syfu tutaj z bagu. E, łuk mocy słabe. Ten kołczan też słaby. Nie będziemy tego używać. Tą pajączą zbroję sobie zostawiamy i tego węża też. Yy, na razie nam nie jest to potrzebne aż tak. Dopiero na trybie przygodowym przyłożę się bardziej do y, upgrade'ów. Na razie skupmy się na misji głównej. Na, na misji głównej, na misji dodatkowej, tajnej. E, dobra, musimy się udać do paskudnej dżungli. E, Okej. Nie będę brać, nie będę brać tutaj maksymalnego poziomu. Spróbujmy na poziomie czwartym. No i ryzykujmy. Zobaczymy, może za pierwszym razem będziemy mieli do odkrycia yy, tutaj więcej tajnych, taj, tajnych, ukrytych znajdziek. Bo musi nam się pojawić ta miejscówka do odkrycia. Bez tego ani rusz. A pustynna, pustynna dżungla jest chyba największą miejscówką ogólnie. O, znalezione tajemnice zero na jeden. Dobra, ja sobie tutaj jeszcze potestuję to i za chwilę się widzimy. Dobra, ryzyk fizyk. Nie idzie mi tutaj zrespić więcej niż znalezionych tajemnic zero na jeden. No, ryzykujemy. Przynajmniej nagram e, przejście, jak to tam dojść ogólnie do tej, e, do tego miejsca chociaż. No, najwyżej, jeżeli się nie uda, to zmontuję to tak, żebyście nie musieli drugi raz tego samego oglądać. Ale ogólnie tak, założenie jest takie, że idziemy za strzałeczką non-stop. W prawym górnym rogu macie wszystko pokazane. Ja tutaj troszeczkę będę skipować to. Nie będę bić ich tutaj po kolei, tylko tych, co muszę ubić. Poziom trudności mam czwarty. Żeby też mnie jakoś tak nie bili zbyt mocno. No i dobra. Misja, ta tajna misja się nazywa, z tego co widziałem, Płaskowyż Pand. Zobaczymy, czy będziemy pandy nawalać. Sam jestem ciekaw. Wszędzie te pandy się teraz pojawiają. Dobra, śmigamy tutaj. Tyk. A w następnym odcinku, to będzie już jest ostatni odcinek z tajnych misji, lecimy z runami. Także będzie jeden taki obszerniejszy odcinek, jak zdobyć te wszystkie runy.
Oho, dobra, tutaj musimy to niestety pokonać wszystko. Wyczyścić temacik. Ale mamy grzybka jeszcze. Mamy, o! Kurde. Sam nie wiem, co się dzieje. Dobra, szybko poszło. Pyk. Możemy iść dalej. Okej. Patrzę, czy nie za głośno to jest. Aha, dobra, tutaj jeszcze są. Yy, Okej, okej, okej. Przełącznik. Dobra, zobaczcie się z dynamitem. O. Dobra. A podoba mi się to, jak ten. Kamerka się oddaliła, oddaliła tak, wszystko widać te, wtedy fajnie. A, jeszcze nie, dobra, zapomniałem. No, taki speedrun będzie totalny. Jeszcze tak nie grałem. Okej. Okay. Kliknęliśmy, mamy skrzyneczkę, tu się mi już otworzyło. A tu co jest? Aha, tutaj mogę kolejne otworzyć, dobra. To już tak z przyzwyczajenia. O, jest złota. Zbroja ocelota. Nawet się zrym- zrymowało. Dobra, dobra, dobra. Tutaj tylko to zdobędziemy. Ale już jak się zrespią, to ich nie bijemy, nie ma po, nie ma po co chyba. Dobra, idźcie tam. Dobra. Odkrywaj dżunglę. Idziemy za znacznikiem, za strzałką. Aż dotrzemy do kanionu. I w kanionie trzeba przejść przez taki mostek. I tam powinno się zrespić yy, przejście takie. Podaj labirynt. Jeszcze nie to. Jeszcze trochę dro- drogi przed nami. O nie, już źle poszedłem. Brakuje mi tutaj jednak... Yy, jest taki itemek jak yy, bodajże kaptur albo płaszcz cieni, czy coś takiego, że normalnie przenikacie przez yy, potworki. Yy, tym się zajmiemy w późniejszych etapach gry. Czekajcie, tędy? O, tędy. Fajnie, że to wszystko na hita pada. No i buciki jakieś do biegania, no bo zobaczcie, jak to powoli idzie, nie? Będziemy chcieli coś wyfarmić. Będzie mega ciężko. Okej, co tu jest? Okej. Przedzieramy się przez trash. Dobra, jakieś powalone drzewo.
Podążam przełęczą. To jeszcze nie to. To musi być jakiś kanion. O ja. Ale rzuciłem ten dynamit. Dobra, idziemy w lewą stronę. W sumie tam z przodu nic nie ma. Jeszcze zerknąłem, czy się na pewno nagrywa. Dobra, pozamiatane. Dynamicik zawsze na propsie. Dobra, mamy skrzyneczkę zaopatrzenia i to jest znak, że dobrze idziemy. Yy. Następnym checkpointem będzie takie tutaj misyjka do wykonania. O, właśnie tutaj. Bodajże zrespią nam się tutaj te trolle, czy coś w tym stylu. O, zasadzka jest. Można było się spodziewać tego. No jednak dobrze, że wziąłem niższy poziom. O, ile ich tu was? Dobra. Skrzyneczka? Nie, nie ma skrzyneczki. To lecimy dalej. Go, gorszy problem będzie z y, tymi runami, bo ja już widzę, że strasznie ciężko się respią mi te dodatkowe rzeczy do wykonania. Ło, dobra, omijamy tą skrzyneczkę. I zaraz powinien być ten kanion. No zobaczcie, ile jest tutaj wrogów. Jednak trzeba było zmniejszyć ten poziom, żeby tak gładko wszystko poszło. Tak jak teraz. Kolejny Enderman. Uhu. Jakaś fajna zbroja tutaj widzę. Ale dwudziesty poziom? Co to miało być? Słabo. Zaraz zobaczymy. dwudziesty piąty poziom. Ojeju, to chyba przez to, że tak zmniejszyłem. No więc dobra. Przejść przez kanion. O, widzicie? Już jest ten kanion, także jesteśmy już tuż, tuż praktycznie. Yy, I na speedzie totalnym w siedem minut damy radę to chyba zrobić.
Ok, przechodzimy przez takie powalone drzewko. To jeszcze nie jest to. To nie jest to. Też się przechodzi po takim... No tędy nie przejdziemy. Tu jest... I tu jest ten most, zobaczcie. I przez ten most trzeba podobno przejść. To się różnie generuje. Może być z jednej strony lub drugiej. Nie wiem, co to jest to. Tego nie było poprzednio. Ale widać, co respi się non-stop, żeby mnie zabić. No, już dosyć już starczy tego. A, jakiś łuk, dobra. Zbieramy tutaj nasze gemiki. Czy te emeraldy, czy jak to tam się nazywa. Dobra. I gdzieś tu jest to przejście. Teraz szukamy. Beach dropnął. Dobra, gdzie jest ta jaskinia? Dawać tą jaskinię. Tu nie ma, nie ma. Tu jeszcze nie. Okej. Dobra, mam nadzieję, że się pojawi. Czy to jest tu? Dobra, mamy... Chyba dupa z tego wyszła. Chyba niestety musimy robić jeszcze raz. No. Niestety. Widzicie na odcinku, jak to wygląda zdobywanie przejść do, do tych tajnych misji. No dobra, to jeszcze raz lecimy. Już to najwyżej zrobię cięcie, jak już będę tutaj w, tej, w tym miejscu, bo też chciałem wam pokazać, jak dojść do tego miejsca tak naprawdę. Dobra, nie zgadniecie po prostu. Zobaczcie na to. Znalazłem, e, zrespiło się w końcu to miejsce, ale zobaczcie, to wszystko przeczy tym twierdzeniom wcześniejszym, czyli z-, liczba znalezionych tajemnic zero na zero. I nagle mi się pojawiło miejsce tutaj ukryte na, na, na tą ukrytą misję, na tajną misję. Nie wiem dlaczego, nie mam pojęcia, ale próbowałem normalnie i nie wiem ile razy, chyba z dziesięć razy przechodziłem misję, aż w końcu mówię, dobra, zobaczymy, zero na zero. I patrzcie, pojawia się to. Także chyba nie ma tutaj filozofować, yy, róbcie tą misję, yy, zero na zero i to musi być wtedy. Dobra, nie gadam tutaj za dużo.
Otwieramy. I pyk. Jesteśmy. Co tutaj trzeba zrobić? Już tu ogarniemy. Jestem na najwyższym poziomie trudności. To może nawet też pomogło. E, są tu jakieś miejsca do aktywowania pewnie. Albo i nawet na pewno. Tylko jak one wyglądają? Hmm. To nie jest to. Czekajcie, pójdźmy dalej. Musi być dalej. Tu nic. Kurczę, ale naprawdę to bieganie drażni, nie? Tak powoli się biega. Szczególnie jak się coś trzeba, y, trzeba coś wyfarmić. To jest tragedia. Dobra, tutaj jest jeszcze zamknięte. Oho, lawa. Tutaj muszę uważać. Okej. Niechcący aktywowałem coś. A, i są te miejsca, dobra. Jedno. Yy, teraz jeszcze jedno. Tyk. Mhm. I gdzieś po drugiej stronie. O, wchodź. Dobra, musi być trzecia. O, żeż. Mordę. Kurde. Czekajcie, jeszcze tu? A nie, jeszcze. A, jest ten scroll, dobra. Jeszcze musimy jedno odblokować. Tylko... Ła! Czego to tak bije? Dobry, mamy łuczek. Tyle dobrze. Mały włos. Okej. Już tędy powinniśmy sobie normalnie przejść. Dobra, idźmy naokoło. O, jeszcze skarbuś. Co my tu mamy? Beach. Beach nam dropnął. Też w międzyczasie mi poleciała fajna zbroja nawet. Ale to wam pokażę później, pod koniec już. Yy, jak wrócimy do bazy, do obozu. I mamy to. Płaskowyż Pand. Wracamy do obozu. Także to by było na tyle, jak dojść do tej misji. Ale mega się zdziwiłem. Czyli nie ma, nie ma tak naprawdę zależności, trzeba po prostu wejść i to zrobić. Dobra, tutaj mamy misyjkę, a jeszcze pokażę wam zbroję. Tutaj rozwalimy sobie te śmieci. O, i to jest ta zbroja. Zobaczcie. Turlanie szybsze od pięćdziesiąt procent, redukcja obrażeń trzydzieści pięć procent, krótkotrwała niezniszczalność podczas turlania się. No ale tu mamy większą obronę, redukcja obrażeń, uniki. Hmm. Takie średnie bym to powiedział, ale nie przedłużajmy, lećmy z tajną misją. Atakujmy te pandy. Wow. Cóż to za grafika. Bo jeszcze nie opracowali czegoś takiego.
Dziwne, nie? Zawsze było jakoś tam ozdobione. Co? Małe pandy? Nie chciałem zabijać. O, o. Jak zwykle mistrz rzucania ze mnie. Zobaczymy, jak długo nam to zejdzie. Dobra. Dobra, idziemy w stronę strzałki, tak nam pokazuje. Okej. Czyli nie ma pand. Pandy to takie były zwierzątka po prostu obok tutaj. Już myślałem, że będziemy walczyć z samymi pandami. Ale to chyba nie to uniwersum. Tego, co mi się wydaje. Pandamonium. Panie nazwali w prawym górnym rogu. Opuść bramę. Coś tutaj jest. Opuść bramę. A tu jeszcze coś jest? Tu było takiego żółtego. Coś na mapie widzę, widzicie to? Nie da się kliknąć. O, jak tu przejść? Aha, tędy, dobra. Chyba w lewo iść. Czyli ta mapka tak średnio pokazuje. Się chowam. A tędy. I hopa, mamy to. Otwieramy sobie. A nie, tędy musimy iść. Ale mnie wrobili. Dobra, jak zwykle zasadzka. Ale damy radę na spokojnie. No, już tylko nie te creepery. O, jeszcze was więcej. Spoko, dawać. Glewia. Dobra, wracamy.
Największą trudność robi właśnie to znajdywanie przejść, yy, odkrywanie tego właśnie, odblokowywanie. Zobaczymy, ile będzie zabawy z tymi runami, bo już się boję. Zobaczymy, czy to się uda w jeden odcinek zmontować fajnie, czy w dwa. Podzielimy to. Też nie wiem dokładnie, ile jest tych run. Coś kojarzę, że albo z sześć, siedem, coś tego typu. Ale te krzaki, kurczę, przeszkadzają. Uratuj pandy. No jasne. Po to tu przyszedłem. Wow. O, szaman. Znowu szaman. Ale zadyma. Ach, wpadłem tutaj. Jak zwykle te mastodonty, czy jak one się nazywają. Aha, jeszcze jedna panda. Dobra. Idźmy tędy. Okej. Aj! Ciężkie bydlaki. No, nie ma takiego bicia. Patrzcie, nie mogę do niego dojść tam. Ło, co tu się dzieje? Ale zadyma. O, ta panda tutaj widzę gdzieś ją porwało. Okej. Odkrywaj las. Się robi. O, coś się otworzyło. Kukło jak nie wiem. Aż z ciekawości będę musiał zobaczyć ten kościółek jeszcze, bo okazuje się, że źle mówiłem w poprzednim odcinku. Kościółek jest otwarty tyle, że trzeba go od drugiej strony do niego wejść.
To za bossowie jacyś. Wejdź do jaskini. Okej. Wchodzimy. Zaopatrzenie. Uratuj pandy. Jasne, ratujemy. <laughs> Jak one dziwnie robią odgłosy. Dobra. Przedzieramy się tutaj przez wrogów. Widzę, jakieś czempiony też są. W końcu jacyś, jakieś, jakieś bosiki tutaj się powstają. Szczerze nie mogę się doczekać tych wyższych poziom, poziomów. Jak w końcu będziemy mogli konkretnie upgrade'y robić naszych, naszych e, broni i zbroi. Nie wiem, czy nawet lepiej nie będzie wybrać sobie takich misji, w których najbardziej się wygirujemy. Bo też przy wyborze misji można e, zobaczyć, co dana misja dropi, jakie artefakty ewentualne. Dobra, idźmy po te pandy, bo znowu się rozgaduję. Okej, okej. Kolejna. Cały czas mam wrażenie, że ten ogień nie jest mój. Staram się go ominąć. Ale zrzuciłem. Mówcie mi mistrz. Mówcie mi mistrz po prostu. Rzucania. Dobra. Jeszcze dwie pandy. Noż te krzaki to po prostu nie wiem. Powinienem mieć piłę mechaniczną i tutaj pojechać wszystkich. Okej, dobra. Kolejna panda. Ło, dobra, ale wtepłem. Dobra, weźmy te diamenty. Emeraldy. Okej. Wyczyśćmy jeszcze tutaj. No, o mały włos, jeszcze creeper by mi w mordę strzelił. Miodziak, to przyjemnie się wszystko kosi. Jeszcze w międzyczasie ulepszyłem sobie łuczek, że przebijające strzały są już trzy na trzy. Trzeci poziom. E, mam tej umiejętności. Także jesteśmy na fullu w tym trybie, w trybie standardowym. Jeżeli chodzi o itemki. A już myślałem, że finał. Dobra, to jeszcze tutaj. Zaopatrzonko bierzemy sobie jak najbardziej. Strzały zawsze się przydadzą. O, jakiego speeda mamy. No to tak, to mogę grać.
Dobra, gdzie ja idę w ogóle? Dobra, w tą stronę. Grzybka sobie użyjemy, żeby to w miarę sensownie poszło. Żeby pod koniec faila nie zrobić zaraz. O, skrzyneczka. A, tylko emeraldy, no nic, dobra. Tak też jest dobrze. Tutaj nic, tutaj nic. O, emeraldy jak najbardziej, zawsze chętnie. Chociaż te skrzyneczki z, z emeraldami mało dają. Tam po kilka sztuk dosłownie. O, ty kurde. No i tyle po bossach. Okej. O! Mistrzowski łuk. A to ten, dobra. Ja mam lepszy chyba. O, są wszystkie pandy. Baw się? Nie, pokazuje mi, że ten łuk jest lepszy. Jak baw się? Baw się. Mam się bawić z pandami. No. Chyba nie, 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 nie mam strzelać, nie? Dotrzyj do łodzi. <laughs> Słyszycie te dźwięki? No dobra, to chyba koniec. No i co? Mamy to. Szybko, prosto, ale jednak problematycznie. Ech, trzeba uważać, kogo się słucha w necie. Ale jestem zdziwiony, że, że jednak ta tajna misja... Zawsze się kierowałem tymi poradami typu yy, zbierz tajne misje zero na dwa, zero na trzy. A to jednak nie o to chodzi. O! Wokół tego przedmiotu unosi się aromat otwartych pól, pieczonego chleba i dożynek. Średnia pszenica. O! Obrażenia podczas przywoływania. Przywyzywa lamę. O! Która pomaga w walce. Hmm. Zamiast grzyba? Zobaczmy. I to jest cały czas, prawda? Dobra, lubię lamę. Będziemy mieli lamę. Ok, rozbiję sobie tylko te tematy. Dobra, tutaj mamy to. Tego nie potrzebujemy, tego też nie. Tego nie używamy. Wyczyścimy sobie bug.
No i co, ja już sobie tutaj zerknę e, poza odcinkiem, na, nadrobię tutaj e, nasze upgrade'y, naszą postać wykokrzę na maksa i następny odcinek będzie odcinkiem poszukiwań e, tych naszych e, run. I zobaczycie, to będzie odcinek, e, środę sobie zrobimy odpoczynek czwartkowy, także zapraszam w czwartek na kolejny odcinek w poszukiwaniu run. Dzięki, że wpadacie, dzięki, że oglądacie. Siemanko, na razie, hej!